Walkę przed rozpoczęciem konferencji, a mianowicie miałeś spięcie z Piotrem Szeligą. O co tam poszło?
Nie wiem, czy mogę się wypowiadać na ten temat, żeby mnie
Możesz, ja ci
Możesz,
najebał zaraz.
pozwalam.
Nie, no żartuję.
możesz, śmiało.
Nie, no generalnie, wiesz co, my tam kiedyś na streamie moi widzowie... Co? Mordę zamknij, ty. Maniek. Nie, żartuję. <laughs> Albo nie żartuję. Nie, generalnie, kurwo jebana.
Dobre w chuj, no.
Nienawidzę cię, naprawdę.
Dobre w chuj, śmieciu, śmieszne.
Dobra.
Powiedz jeszcze.
No właśnie,
Dobra, może wyjaśnię ten temat.
wyjaśnij tak na początku.
Generalnie chodzi o to, że przywitałem się z Szeligą, jakby wiesz, nigdy go nie widziałem na żywo. No i on mówi, to co, bijemy się? No bo kiedyś tam mieliśmy na streamie taką fake spinę, w sensie widzowie to podkręcili wszystko. No ja mówię, no bijemy się. No i myślałem, że jesteśmy w tej humorystycznej konwencji i Szeliga nagle, wiesz, ale nie no, kurwa, chyba zbyt poważnie do tego podszedł, mi się wydaje. No i później idę do łazienki, a tu Szeliga wparowuje, kurwa, i mówię, co ja mam robić? Spierdalać, chować się w łazience? Wyjebać mu, kurwa? Nie, no nie. Nie, no i po łapkach dostałem z 2 razy, 3 razy. Red Bull mi wypadł. Później jeszcze pan miał utrudnione zadanie, bo musiał sprzątać po moim Red Bullu, ale zapytałem się go, czy mam posprzątać i powiedział, że jest git. No ale ogólnie to a propos tej sytuacji, no to jebać Paramaxila.